Z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży w Diecezji Kieleckiej spotkałem się w parafii w Bodzentynie, pracując tam jako wikariusz. Innych oddziałów, o innych oddziałach niewiele słyszałem, dlatego taki bardzo radosny dla mnie był moment, gdy nagle odezwał się pewien człowiek z oddziału Skała, organizował majówkę K S M-ową. To było coś niesamowitego. Dla mnie to była taka niesamowita radość, że są ludzie gdzieś w innej parafii, w innym oddziale, którzy, którzy też tworzą właśnie taki K S M. Pamiętam, że to no, dało taki power do działania, że, że nie jest to jedna bezludna wyspa, ale są też gdzieś gdzie indziej młodzi ludzie, którzy też w takim stowarzyszeniu działają. No, wiadomo, początki to zawsze to jest, to jest najtrudniej, no bo to dopiero się zaczyna, nie wiadomo co i jak. Sam uczyłem się tego wszystkiego. Pamiętam, na Śnieżnicy były takie spotkania formacyjne i będąc księdzem pojechałem tam jako uczestnik, chociaż to było przede wszystkim dla młodzieży, no ale właśnie ch-, chciałem wraz bodajże z dwoma osobami z, z oddziału Bodzentyn poznać to wszystko od początku, od podszewki. I tam naprawdę wiele się nauczyłem, bo tam z kolei zobaczyłem, że ludzie działają w całej Polsce. Zjechali się ludzie z całej Polski, którzy no, dzielili się tym, jak funkcjonuje to stowarzyszenie, te spotkania, te rozmowy. To był, to był taki początek, można powiedzieć, fascynacji tym stowarzyszeniem, takiej wielkiej, wielkiej radości. No i z Bodzentyna, powiedzmy, między nami księżmi jakoś tam kontaktowaliśmy się, zaczęliśmy rozmawiać, dzielić się, jak wspaniałym jest K S M stowarzyszeniem, jak wiele dobra może przynieść dla młodzieży. Więc to, co jakoś tak najbardziej mnie fascynuje w K S M-ie, to jest to, że owszem, działamy w tej danej miejscowości, w danej parafii, ale to nie jest wszystko, że możemy kontaktować się z innymi, że gdzieś, gdzieś na drugim krańcu diecezji, czy nawet na drugim krańcu Polski też są ludzie właśnie związani z K S M-em, gdzie wspólnie razem możemy działać, wspólnie razem tworzyć rzeczywistość.
To, gdybym miał komuś wytłumaczyć, na czym K S M polega, no to to, co jest dla mnie osobiście takiego istotnego, to jest właśnie to połączenie ducha i ciało. Czyli sprawy duchowe, jak najbardziej, relacja z Panem Bogiem jest bardzo ważna, bardzo istotna, bo, bo tylko na tej podstawie możemy czuć się właśnie rzeczywiście ludźmi wierzącymi, ale tą wiarą dzielę się z innymi. Działam poprzez poszczególne akcje. Formuję siebie przez to, co robię. Uruchamiam myślenie. Muszę coś zaplanować, mam coś do zrobienia. I też sam osobiście jako ksiądz uczyłem się czegoś takiego, że no, wiele rzeczy niby teoretycznie mógłbym sam robić, ale zupełnie niesamowity to jest efekt, gdy działamy razem, gdy sobie pracę rozplanujemy. Ty robisz to, ty robisz to i wspólnie razem wychodzi efekt zupełnie, zupełnie inny, zupełnie większy, lepszy, wspanialszy, gdy razem działamy. I to jest właśnie K S M. Wspólnie razem działamy, podejmujemy jakieś akcje, które nas formują. No i widzę młodych ludzi, którzy odnajdują się w tym i cieszą się z tego. I znajdują czas i mają ochotę i na modlitwę, i na sprawy duchowe i cieszą się, gdy podejmujemy jakieś akcje dla innych, czy charytatywne, czy, czy kulturalne, czy sportowe, rozrywkowe i tak dalej, i tak dalej. Więc K S M, no to jest życie, to jest stowarzyszenie, które polecam każdemu młodemu człowiekowi. Naprawdę to jest niesamowita droga, droga życia, droga prowadząca do Pana Boga i dająca szczęście. Cieszę się, że Pan Bóg dał mi taką możliwość, że, że mogłem w swoim życiu doświadczyć właśnie, czym jest K S M.
Chrystus zmartwychwstał, alleluja, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Witam Was, młodzi przyjaciele z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Diecezji Kieleckiej. Nazywam się ksiądz Dariusz Snochowski, jestem studentem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego na kierunku Teologia Duchowości i pomagam w parafii Świętego Jana Chrzciciela w Kielcach. Natomiast moja przygoda z K S M-em rozpoczęła się na mojej pierwszej parafii, gdzie byłem w Bodzentynie i tam działał wspaniale chyba najstarszy oddział K S M-u wtedy w diecezji. I mam bardzo dobre wspomnienia w związku z tymi ludźmi, których tam poznałem, z tą młodzieżą. Powiem Wam szczerze, że spotkałem już w moim kapłaństwie, które trwa dwanaście lat, wiele wspólnot i K S M pozostawił we mnie taki ślad, że jest to o tyle piękna wspólnota, że inicjatywa należy do świeckich, szczególnie do ludzi młodych, do młodzieży właśnie. I <clears throat> I to mnie urzekło w K S M-ie i powtarzam to do dnia dzisiejszego wszędzie, że właśnie na tym chyba polega działanie Kościoła, że ksiądz jak w K S M-ie powinien być asystentem, tym, który wspiera, pomaga, podpowiada, koryguje. Natomiast naprawdę w świeckich, w młodych już ludziach nawet jest ogromny potencjał, ogromna wiara i jestem pod wrażeniem tej wiary tych ludzi właśnie już wtedy w tym oddziale w Bodzentynie. Bardzo mile wspominam tę wspólnotę także z racji odwiedzin w innych oddziałach, czy to w Leszczynach, czy w Szydłowie, czy w Chęcinach, czy w wielu innych miejscach i parafiach naszej diecezji. W naszym oddziale w Bodzentynie formacja odbywała się co tydzień, w każdy piątek, na które to spotkania jakieś zagadnienia przygotowała młodzież, szczególnie osoby należące do kierownictwa, a ksiądz, asystent, między innymi ja, w momencie, kiedy tam byłem tym asystentem, te spotkania tylko korygowałem, podpowiadałem pe-, pewne rzeczy. Także tak przebiegała formacja w naszym oddziale. Pozdrawiam Was serdecznie.
Gdzie byłem w K S M-ie? Początek. No, trudno, jakby to powiedzieć, nie powiedzieć nic innego, ale byłem tutaj właśnie, czyli w parafii Świętej Jadwigi Królowej w Kielcach, gdzie od dwa tysiące dziesiątego roku byłem członkiem założycielem oddziału przy tej parafii, ale też w późniejszym czasie bardzo szybko zostałem zaproszony do współpracy w zarządzie diecezjalnym, gdzie prawie, no prawie dziesięć lat pełni-, pełniłem różne funkcje. Jak wspominam ten czas? No ten czas tak naprawdę wspominam bardzo dobrze, ponieważ to był okres mojej młodości, gdzie tak naprawdę w wieku gimnazjalnym mogłem rozpocząć rozwijać swoje pasje, swoje umiejętności oraz coraz mocniej zacieśnić tą więź z Bogiem. I dzięki temu, że K S M w parafii powstał, również spowodowało to wzrost mojej wiary.
Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Karol Klusek, jestem wikariuszem parafii Przemienienia Pańskiego w Grzymałkowie. Moi drodzy, naszą i moją osobistą przygodę z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży rozpocząłem od formacji w dwa tysiące dziesiątym roku w oddziale w mojej rodzinnej parafii Świętej Jadwigi Królowej w Kielcach. Od pierwszego spotkania, na które zaprosił mnie ówczesny wikariusz, ksiądz Paweł Zębała.
Przyszedłem na to spotkanie pierwsze formacyjne z przedstawicielami Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży w Bodzentynie, jak się wtedy okazało, którzy przyszli, przyjechali stamtąd i opowiadali o tym, jak wygląda praca, jak wygląda stała formacja, jak wygląda ta jedność, systematyczność w całej tej wspólnocie, która przewidziana jest przecież dla młodzieży. I moi drodzy, wtedy podjęliśmy wspólnie z grupą przyjaciół, wspólnie z grupą osób, które spotykały się jako taka nieformalna grupa młodzieżowa, właśnie formację w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży. Podjęliśmy formację poprzez cotygodniowe spotkania, poprzez comiesięczne adoracje, poprzez także comiesięczne msze święte, które nas jednoczyły, które stwarzały w nas właśnie taką wspólnotę modlitwy, wspólnotę tego czasu spędzanego z drugim człowiekiem, z Panem Bogiem. Właśnie podejmowaliśmy także tą formację, aby tego Pana Boga co tydzień na tych spotkaniach podejmować, rozważać i aby właśnie wspólnie ze wszystkimi, którzy byli chętni, którzy chcieli się z nami formować, wspólnie się modlić.
Cześć, nazywam się Kamila Ziętal. Kiedyś Domagała, a dziesięć lat temu przyrzekałam w Skale. Wraz z księdzem Wojtkiem Oczkowiczem założyliśmy oddział w Chęcinach. Przez kilka lat prężnie działaliśmy i prowadziliśmy różne zajęcia dla młodzieży. Przez dwie kadencje byłam również prezesem zarządu diecezjalnego. K S M zapamiętam jako miejsce spotkań z przyjaciółmi, miejsce, do którego chętnie wracałam, w którym chętnie organizowałam różne wycieczki, zajęcia. Poznałam mnóstwo fajnych osób, których na pewno bym w życiu nie spotkała. Nigdy nie zapomnę wspólnych rekolekcji, zjazdów diecezjalnych, adoracji z księdzem Markiem, bycia prezesem i kierowania innymi, a co najważniejsze, nie zapomnę przyjaciół. Na zawsze gotów.
Szczęść Boże! Nazywam się Mateusz Smolarczyk i jestem klerykiem piątego roku w Wyższym Seminarium Duchownym w Kielcach. Moja przygoda z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży rozpoczęła się w dwa tysiące piętnastym roku. To wtedy przygotowałem, przygotowywałem się do sakramentu bierzmowania i na mojej drodze stanęła, stanęła wspólnota Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Od dwa tysiące piętnastego roku formowałem się u mnie w parafialnym oddziale Łopuszno K S M i działałem w nim od dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące siedemnastego.
A od dwa tysiące osiemnastego roku do dwa tysiące dziewiętnastego roku pełniłem funkcję członka delegata do Krajowej Rady w Diecezjalnym Zarządzie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Czym jest dla mnie K S M? K S M dla mnie to służba. Dlaczego? Dlatego, że przez K S M Pan Jezus pokazał mi i pozwolił mi odkryć to, kim jestem, poznać swoje talenty, dzięki którym mogłem służyć w tej naszej wspólnocie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży pomocą, miłością i tym wszystkim, do czego Pan Jezus wtedy mnie zachęcał i uzdalniał.
Cześć, jestem Mikołaj. Mikołaj z K S M w Bielinach. Tak się moja przygoda zaczęła, kiedy ksiądz powiedział: przyjdź, będzie fajnie. I wiecie co, tak naprawdę na starcie chyba jak sądzę, że część z was, byłem dość sceptycznie nastawiony do tego. Wiecie, iść gdzieś, no jednak tak, wiecie, no ja z moją wtedy wiedzą na moje czternaście lat wtedy myślałem, że to wiecie, będzie tak, że my cały dzień będziemy leżeli krzyżem i się tylko modlili. I ja mówię, no ale ja bym chciał się pobawić, porobić wszystko inne, wiecie, jakby jestem młodym człowiekiem. I wiecie co właśnie wam chcę powiedzieć? K S M chyba spełnił moje oczekiwania. Bo nie zabrakło czasu na to, żeby spotkać się z Bogiem, ale też był czas na to, żeby spotkać się z przyjaciółmi, których przez te lata naprawdę wielu człowiek mógł zdobyć. Czy zdobyć, poznać.
K S M wspominam bardzo dobrze. Myślę, że zawsze będę to wspominać jako jeden z najlepszych okresów mojego życia. Dzięki temu, że byłam przy reaktywacji oddziału Chęciny, mogłam patrzeć, jak z tym oddziałem rozwijam się też ja, moje pasje, moja wiara w siebie i w innych ludzi.
Szczęść Boże! Nazywam się kleryk Grzegorz Pacierz. Pochodzę z parafii Ducha Świętego z Kielc. Tam też działałem przy K S M-ie naszej parafii. Jak to było z moim doświadczeniem? Wstąpiłem do K S M-u we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na początku mojej klasy maturalnej. Byłem w nim zaledwie niecały rok, bo do czerwca, lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy podjąłem decyzję o wstąpieniu do seminarium i zostania klerykiem. Wtedy też z K S M-u odszedłem.
Jak wspominam ten czas? Bardzo radośnie i bardzo ciepło. Takim czymś, z czym mi się kojarzy w ogóle K S M, od razu nasuwa mi się, że to wspólnota. Wspólnota ludzi młodych, którzy co tydzień, bo tak było u nas w parafii, gromadzą się na wspólne sprawowanie Najświętszej Eucharystii, na wspólne w niej uczestnictwo. Później zawsze były spotkania formacyjne, w których braliśmy udział całą wspólnotą. I to jest takie wspomnienie, które mnie bardzo buduje, bo co tydzień, będąc w swoim środowisku szkolnym, a chodziłem do jednego z kieleckich liceum, było tam różne środowisko. To nie byli tylko ludzie wierzący, to nie byli tylko ludzie wiary i, i pełnej radości. Tam nie znajdowałem takiego swojego, swojego trybu życia, swojej takiej radości, którą, którą znalazłem właśnie we wspólnocie K S M-u. To moje doświadczenie podzielają ci, co ze mną na K S M chodzili. I to było właśnie piękne, to doświadczenie wspólnoty, to wspólne formowanie się, uczestnictwo w Najświętszej Eucharystii.
Co daje mi K S M? No to na pewno daje mi okazję do nieustającego rozwoju, e, zarówno duchowego, jak i chociażby w relacjach międzyludzkich, bo, e, no, przychodzą nowe osoby albo też doskonale relacje z tymi, którzy już tam są. E, no i też doskonale swoją relację z Bogiem, dzięki temu, że jest mnóstwo wydarzeń, w które można się zaangażować, w którym można albo pomagać, organizować, albo brać udział i to jest piękne, bo jak są jakieś adoracje, jak jest jakieś uwielbienie, to po prostu można być w pełni z Bogiem i dzięki K S M-owi te właśnie możliwości stają się jeszcze częstsze.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży jest dla mnie taką ostoją w zgiełku codzienności. Kiedy po całym tygodniu rutyny szkolnej przychodzę na spotkanie, jest to dla mnie taki czas odpoczynku. Dzięki temu, że spotykam wtedy ludzi wyznających te same wartości co ja, moja wiara się rozwija, ale dzieje się to także dzięki spotkaniom formacyjnym i tożsamościowym.
Bardzo dużo było takich momentów. Trudno mi było wybrać jakiś jeden konkretny, ale żeby już to uczynić, to zdecydowałem, że być może powiem o y, pewnej zabawie, którą kiedyś urządziliśmy sobie całym oddziałem, y, o takich podchodach y, specyficznych y, po miejscowości Bodzentyn. I tam były bardzo ciekawe zadania, między innymi takie dawanie świadectwa o Panu Jezusie, y, które polegało na tym, że na przykład przypadkowej osobie spotkanej y, przy wejściu do sklepu powiemy, że Chrystus zmartwychwstał, ale że, albo że Chrystus Cię kocha. Także myślę, że chyba to było takie bardzo ciekawe doświadczenie takiego głoszenia Chrystusa na co dzień Po prostu swoim życiem, swoim świadectwem, swoimi słowami. Zachęcam do takiej zabawy także w waszych oddziałach, w waszych miejscowościach. Gotów?
Najważniejszym momentem i takim spajającym nas wszystkim wydarzeniem w ciągu roku w naszej formacji w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży w parafii Świętej Jadwigi Królowej w Kielcach, do którego ówcześnie należałem, był moment corocznych rekolekcji, które odbywały się w Skorzeszycach, gdzie wszyscy K S M-owicze z całej diecezji przyjeżdżali. Mogliśmy się tam wspólnie poznawać, wspólnie razem modlić, przeżywaliśmy wspólną Eucharystię jako jedno wielkie dziękczynienie za cały rok formacji. I właśnie tam mogliśmy poznawać także tego Pana Boga w sposób taki poprzez warsztaty, poprzez modlitwę, poprzez wspólne spotkania, czy to w kaplicy, czy to właśnie na posiłkach, wspólne rozmowy. I to myślę, że wiele wnosiło w naszą formację, wiele wnosiło takiego Pana Boga, wiele wnosiło y, tego wszystkiego, co ten Pan Bóg nam co dnia dawał poprzez ten rok formacji, nie tylko właśnie na tych rekolekcjach, ale także i w naszych oddziałach parafialnych.
Jeśli miałabym wybrać jedno wydarzenie związane z K S M-em, to kurczę, jest to bardzo ciężkie zadanie i już tak siedziałam, myślałam, uznałam, że opowiem o piątej rocznicy święceń księdza naszego asystenta, księdza Jarka, kiedy wyjechaliśmy na wyspę do Budzynia i po prostu spędzaliśmy razem czas. Oczywiście rozpoczęliśmy wspólną mszą świętą i to też było takie bardzo kameralne, bardzo urocze, a potem po prostu graliśmy razem w planszówki, tańczyliśmy i to też było takie mm, wspomnienie właśnie do integracji, które sprawiło, że poczułam się w pełni częścią wspólnoty i no, poczułam się tak bardzo na swoim miejscu.
Takim jednym doświadczeniem, które wspominam szczególnie, to chyba jest dzień, który przygotowywaliśmy, właśnie taki jeden z diecezjalnych zjazdów młodzieży, który miał miejsce w naszej parafii. To chyba był marzec, kwiecień, bo był to Wielki Post. Organizowaliśmy wtedy adorację krzyża, bo przed K S M-em należałem również do scholi i to z niej nasz ksiądz, który prowadził K S M, ksiądz Michał Żak, zwerbował mnie do Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Na tej adoracji również uczestniczyłem jako śpiewający razem z naszą scholą i tam zadawałem również pytania Panu Jezusowi o moje powołanie na tym zjeździe K S M-u, na tym zjeździe wspólnoty, bo ten czas był dla mnie bardzo ważny w rozeznawaniu mojego życiowego powołania.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży założyło w mojej parafii Łopuszno, z której pochodzę, cotygodniowe adoracje Najświętszego Sakramentu. To poprzez tę adorację zacząłem odkrywać, kim jest Pan Jezus, i poprzez tę adorację zacząłem odkrywać też swoje powołanie do kapłaństwa. Więc w K S M-ie odkryłem swoje powołanie do kapłaństwa. I cieszę się i dalej właśnie będąc w seminarium jestem sympatykiem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży i staram się zawsze być gotów.
Słowo, które kojarzy mi się z K S M, to rodzina. Rodzina, którą, y, cała diecezja przez te wszystkie lata stworzyła.
Radość, bo radość jest mi bliska i radość jest wtedy, gdy jesteśmy razem z innymi ludźmi. I K S M kojarzy mi się z radością.
Jedno słowo, które, jedno słowo, które kojarzy mi się z K S M-em, to tak naprawdę rodzina, ponieważ w tym rodzinnym gronie, w którym jesteśmy zaproszeni do wspólnej pracy, wspólnej nauki i wspólnej służby Panu Bogu i bliźniemu, to jest właśnie rodzina, czyli po-, musimy potrafić się zjednoczyć i złączyć właśnie z Panem Bogiem poprzez, poprzez wspólną, wspólną akcję i reakcję. I oczywiście modlitwę i uczestnictwo we mszy świętej. Pozdrawiam serdecznie.
Gdybym miał powiedzieć jedno zdanie, które mi się kojarzy z K S M-em, to są właśnie ludzie. Możecie spojrzeć teraz za was i widzicie, jak wielu was tu jest. To jest nasza diecezja, nasze trzydziestolecie tego K S M-u. Ja miałem okazję być w zarządzie przez te parę lat. I ja pamiętam dwudziestopięciolecie. To jest naprawdę... Słuchajcie, nie wiem, kiedy minęło to pięć lat. Dla mnie naprawdę K S M to była piękna przygoda.